Witam. To jest w sumie rzecz typu komiczna, ponieważ pewnie da się w różnoraki sposób e, odczytywać zmiany związane z buffem. I naprawdę można je e, analizować e, pod kątem tego, czy osoby na przykład, które u nas tradują, będą miały lepsze możliwości do prze- przerzucania gdzieś pieniędzy i tak dalej. Można to analizować naprawdę na zasadzie, że czy yy, nie wiem, community europejskie będzie się gdzieś rozlewało po rynkach i tak dalej. Ale ja mam inny sposób analizy tej sytuacji. Yy, I powiem w ten sposób, że istniał projekt. Projekt realizowany e, ze środków e, Skins Monkey. Tak naprawdę to nie, ale to taka strona do wymieniania swoich skinów, na którą wejść możecie, jeżeli macie ochotę nabyć coś, kupić, przetradować, a może nawet spróbować zarobić tutaj na na przykład craftach albo na źle wycenionych skinach. Także lecimy do e, filmu. A więc dla mnie osobiście update z buffem jest yy, o tyle bolący, że ja używałem buffa bardziej na zasadzie wypłacania pieniędzy yy, ze Steama, niżeli w celu, nie wiem, yy, robienia inwestycji. Tak naprawdę ja nie inwestowałem na buffie, bo mnie, jakby dla mnie buff nie jest stroną do inwestowania, a tam jest za dużo innych opcji, yy, które dało się zrobić. Ym... No i mm, jakby to powiedzieć, zdecydowałem się na to, aby podjąć taki projekt. Ten projekt był e, czymś na zasadzie tej najgłupszej rzeczy, jaką można tylko i wyłącznie zrobić. On dosłownie realizował najgłupszą rzecz, kurwa, z możliwych, jaka tylko i wyłącznie była w bani u kogokolwiek. W tym projekcie chodziło o to, że jeżeli cena skina spada, a skin jest tani, a wystawionego jest mało, no to można go podbijać, podbijać, podbijać do swojej ceny w nieskończoność, nie? No i jakby nikt ogólnie nie chce robić tego typu rzeczy, bo to jest po prostu głupota. Skrajna głupota, idiotyzm. Bo po prostu to jest marnowanie pieniędzy. No ale jako że miałem pieniądze, które w zasadzie były do przewalenia, no to sobie inwestowałem je w maki. Dlaczego w maki? Dlatego, że maki mają dwie rzeczy, które są niesamowite. Po pierwsze supply, który dosłownie supply tych maków jest niesamowicie zabawny. On jest kurwa żaden. To jest normalnie, to jest kurwa aż zabawne, ile, te ma- ile tych maków jest. Tych maków jest czterysta tysięcy. Aktualnie. Tyle pokazuje C S Float. Więc to jest jeden case. Druga rzecz to jest to, do czego są używane. A jest to jeden z najpopularniejszych fillerów.
Yy, wobec tego wiedziałem, że yy, maki dziesięć jabłko kandyzowane będą miały nie dość, że stały popyt, <laughs> i one mają stały popyt, naprawdę mają stały popyt, yy, i dodatkowo jeszcze podaż się dosyć szybko może skończyć. Więc zrobiłem sobie system, który polegał na tym, żeby skupować te maki do tej ceny, potem przychodziły osoby, które chciały robić kontrakty, więc skupowały maki ode mnie, a ja za pieniądze z maków dokupowałem więcej maków po tańszej cenie. No i to jakby e, ten system jakby jest niewydolny finansowo. On potrzebuje zasypywania go pieniędzmi, żeby on funkcjonował w ten oto sposób. I tylko problem tego systemu jest następujący, że ten system nie działa na Steamie. On nie ma prawa działać na Steamie, ponieważ yy, na Steamie po podaż tych maków jest zbyt potężna. W sensie ich się na spokojnie da kupić tysiąc, dwa tysiące, trzy tysiące i tak dalej. Yy, przy czym szybko zapełniają ekwipunek. No i po prostu tak to sobie wygląda. I ja yy, powiem w ten sposób, że zwracam się do was z pewnego rodzaju prośbą. Znaczy prośbą, może nie. Yy, jakby z taką, może z takim zapytaniem. Czy powinienem kontynuować ten projekt na Steamie i robić go po prostu w tych warunkach? Przy czym też przypominam, że on był rozpoczęty w momencie, kiedy cena maka chyba wynosiła sześćdziesiąt groszy, no aktualnie wynosi trzydzieści, no tylko mnie to za bardzo ogólnie nie bolało, chociaż nie pamiętam, czy bym jakikolwiek maki za czterdzieści skupował, chyba najwięcej czterdzieści, znaczy sześćdziesiąt, nie pamiętam, żebym za sześćdziesiąt kupował. Chyba czterdzieści osiem to był maks, za ile kiedykolwiek kupowałem maki. Ale to jest też ciekawe, z drugiej strony jakby, dlaczego? Dlaczego w ogóle ten projekt może mieć sens? No bo jakby te warunki, o których mówiłem, one się nie zmieniły. To nie jest wcale tak, że nagle ktoś przestanie z nich robić kontrakty, albo ergo druga rzecz, że nagle przybędzie drugie czterysta tysięcy maków. Jakby to nie jest tak. Anyway, co by się nie działo. I ja też patrzę na wykres tych maków. To jest item w kurwę stary. To jest item, wręcz można by rzec, stary jak świat. To jest item, który w zasadzie jest w tej grze od niepamiętnych czasów i doskonale e, pamięta jeszcze, jak Chrystus po wodzie chodził. I ten item ma dosłownie A T L aktualnie. To jest najniższy jego stan kiedykolwiek. W sensie, no wiadomo, że jakby w jakimś tam okresie, kiedy był trochę bardziej dostępny, no to było yy, zupełnie inaczej, nie? E, ale mimo wszystko yy, trzeba przyznać, że no od ostatniego okresu jakiegokolwiek, no to jest to najniższa cena w ogóle. I ja się zastanawiam, czy te wszystkie maki, które były przeze mnie kupowane, czy ja powinienem je zlong-termować po to, żeby je podtrzymać na to, że one kiedyś zrobią złotówkę?
I to by, w sensie i tak pewnie będę chciał tak robić. Czy powinienem wystawić je za jakąś kwotę, <laughs> dokupować te maki dalej do tej kwoty i liczyć na to, że ten system przejdzie na Steama? A więc to. Nie powiem. Gdyby buff działał, to skupowanie maków byłoby jakby... To by był śmieszny proces, który by po prostu dawał dużo frajdy. Jeżeli buff nie działa, to maki też nie działają. No i co? Jakie są straty w takim razie? Pewnie chcecie wiedzieć. Straty... Yy, znaczy straty, kurwa. Ciężko to nazywać stratami, bo w sensie są to straty, są to... Gdybym miał policzyć stratę jako stratę, to pewnie wyniesie ona z trzysta czy czterysta złotych. Ale ilość zamrożonych pieniędzy, które zostały przez to, że ten system przestał działać, no to będzie już wynosiła, nie wiem, bardziej... Nie chcę, nie chcę rzucić jakąś z dupy liczbą. Dwa, trzy tysiące. Co nie jest, nie jest kwotą kolosalną, ale w momencie, kiedy jest to kwota wrzucona w maki dziesięć jabłko kandyzowane, to robi się ona zabawna. No, więc koniec końców podsumowując, nie wiedział człowiek, co czyni. Pozdrawiam.